Hej kochani, wesołych świąt. Dzisiaj Wigilia. No, kolejny rok się kończy. Jak to wszystko zapiernicza. Zanim poczujemy świąteczną atmosferę w Stardew Valley, chciałabym przekazać Wam świetną wiadomość. I chciałam Wam podziękować, że tak licznie wzięliście udział w akcji zbierania pieniędzy na dom Belli. Wprawdzie nie wygraliśmy głównej nagrody, takie niewielkie fundacje nie mają jakichś wielkich szans, ale udało nam się uzbierać ponad dziesięć tysięcy złotych. Tak, aż tak dużo. I jeśli chcecie dalej pomagać pani Izie i jej kociakom bezdomniakom, to jest nowa akcja. Możecie wirtualnie zaadoptować kociaka i co miesiąc dzielić się jakąś kwotą pieniędzy. Dostępna jest nawet hetmanka Ciuchcia, ale sądzę, że na nią będzie wielu chętnych. Jeszcze raz dziękuję Wam za Wasze wielkie serducha. Bardzo miło było mi czytać te informacje, że jesteście ode mnie i że wspieracie kociaki. Jestem z Was mega dumna. No i chyba mamy w końcu tę atmosferę miłości i wdzięczności, o którą chodzi w Bożym Narodzeniu. No i zaliczyłam tego kolosa, o którym mówiłam tydzień temu, więc już w ogóle radość. Weźmy się więc za odcinek. Święta według mnie były najprzyjemniejsze, jak byłam dzieciakiem. Ta magia i ta sielanka. Magia i sielanka kojarzy mi się też ze Stardew Valley. Spędźmy więc tam chwilkę, a właściwie całą zimę. Rok w Stardew Valley dzieli się na cztery pory, tak jak w naszej strefie klimatycznej. Jednak tam jak już zaczyna się zima, to od samego początku do samego końca jest mróz, śnieg i nie można uprawiać większości roślin. Z tego powodu zima jest jedną z najmniej lubianych pór roku w grze. Naprawdę ogranicza możliwości grania, tak jak zwykle się gra. Zaburza nasz rytm gry. Czyli w sumie robi to samo, co zima ludziom. Zima byłaby całkiem do kitu, gdyby nie możliwość łowienia ryb i zwiedzania jaskiń, a w późniejszym czasie gry odwiedzania pustyni i uprawiania roślin w szklarni. Wraz z naszą pierwszą zimą w dolinie poznajemy też bardzo ważną osobę – Krobusa, człowieczka cienia. Krobus ucieknie, gdy nas zobaczy, jeśli za nim pobiegniemy, da nam ważny przedmiot – lupę, dzięki której będziemy mogli odnaleźć poukrywane w różnych miejscach sekretne notatki. Jednak to w dalszym ciągu byłoby mało, gdyby nie możliwość celebracji ważnych rzeczy w życiu każdego mieszkańca Pelican Town i przyległości. Oczywiście chodzi mi o zimowe święta. W czystej wersji gry są aż trzy. Festiwal Lodu, Nocny Targ i Święto Zimowej Gwiazdy. Jeśli mamy zainstalowaną modyfikację Ridgeside Village, będziemy mogli świętować jeszcze jedną ważną okazję, ale najwcześniej wypada Festiwal Lodu, bo już ósmego dnia zimy. W czasie trwania Festiwalu Lodu gracz może wziąć udział w konkursie łowienia ryb.
Jego przeciwnikami będą Willey, Pam i Eliot. Jeżeli gracz zdobędzie pięć lub więcej ryb, zwycięży. Jeśli nie, główną nagrodę, czyli Barbed Hook, Dressed Spinner i tą czapeczkę kapitana zdobędzie Willey. Reszta mieszkańców Pelican Town będzie zajmowała się budowaniem bałwanów, lepieniem bałwanów, Boże, budowaniem iglo i lodowych rzeźb. U mnie wygląd miejsca, w którym odbywa się event, jest trochę inny, bo mam zainstalowane dużo modów. Najwięcej namieszały oczywiście Stardew Valley Expanded i wspomniane wcześniej Ridgeside Village. Gra musi upchnąć wielu dodatkowych mieszkańców na terenach eventu. Nocny market to wydarzenie trwające trzy dni, a właściwie trzy wieczory, od piętnastego do siedemnastego dnia zimy. I to taki powiedzmy czarny piątek. Można się obkupić w dobra wszelakie. Dolina odwiedza wielu egzotycznych kupców, którzy sprzedają rzadkie dobra. Możemy też codziennie dostać jeden kubek darmowej kawy albo oddać ją Harveyowi, bo bardzo ją lubi. Poza tym można spróbować złowić rzadkie gatunki ryb, korzystając z łodzi podwodnej. No i kosztuje to tysiąc złota, ale warto je wydać, jeżeli chcecie zdobyć całą kolekcję ryb występującą w grze. Kolejną atrakcją jest możliwość wysłuchania koncertu Syreny. Po koncercie gracz może zdobyć perłę. Jeśli dzięki krobusowej lupie zdobędziemy sekretną notatkę numer piętnaście i użyjemy muszelek w odpowiedniej kolejności, Syrena nagrodzi nas perłą. Ostatni, najbardziej świąteczny event to Święto Zimowej Gwiazdy. To taki odpowiednik naszego Bożego Narodzenia. Mamy ucztę, mamy wielką choinkę i mamy prezenty. Termin tego święta to dwudziesty piąty dzień zimy, więc też termin jest odpowiedni. Największą atrakcją tego święta są właśnie prezenty. Tydzień przed świętem Lewis urządza losowanie i wybiera, kto będzie tajemniczym Mikołajem gracza i czyim tajemniczym Mikołajem będzie gracz. O tej pierwszej rzeczy dowiadujemy się oczywiście dopiero w trakcie święta, kiedy ktoś nam da prezent. I wtedy możemy też wręczyć nasz prezent. Warto się postarać i dać przemyślany prezent i sprawić przyjemność komuś z wioski. A my sami możemy dostać przeróżne prezenty, zwykle związane z charakterem osoby obdarowującej. Czasem jest to coś do jedzenia, czasem coś wartościowego, jak artefakt, a czasem śmieć, taki jak glina, którą czasem dają nam dzieci. Tego dnia warto porozmawiać z Willim, który opowie nam historię zimowej gwiazdy. Podobno na zimowym niebie widnieje bardzo jasna gwiazda widoczna tylko z doliny. Podobno spojrzenie na gwiazdę obdarzy każdego szczęściem. Niektórzy sądzą, że owa gwiazda jest powiązana z owocem Stardrop. Nie warto za to rozmawiać z George'em, który, co nie dziwne, jest w dolinie takim Ebenezerem Scrooge'em.
I nocą dwudziestego piątego dnia zimy ekran końcowy będzie się trochę różnił od tego zwyczajnego. Będziemy mieli okazję zobaczyć samego świętego Mikołaja lecącego w swoich saniach zaprzężonych w renifery. Szkoda tylko, że całą robotę za niego odwalili już mieszkańcy wioski. Jeżeli mało nam świątecznych wrażeń, a mamy zainstalowanego moda Ridgeside Village, możemy wziąć udział w jeszcze jednym święcie. To święto nosi uroczą nazwę Żar Postanowienia i jest to typowo noworoczne święto. Wielu z nas robi sobie postanowienia noworoczne. Ja zwykle ich nie robiłam, bo ich nie dotrzymywałam, ale może w tym roku akurat coś sobie postanowię. A co mi tam? No więc na Żar Postanowień otrzymamy zaproszenie pocztą. Sam event odbędzie się w wiosce Ridgesville, a konkretnie w jej części zwanej Ridge. Stamtąd wszyscy mogą obserwować piękną dolinę ze szczytu góry. Event odbywa się wieczorem, w końcu to noc jest granicą między starym a nowym rokiem. W czasie eventu możemy wziąć udział w wielkiej uczcie. Zastawione tam są dwa stoły przygotowane przez Gasa i Pike. Jeśli będziemy chcieli porozmawiać z wszystkimi gośćmi wydarzenia, otrzymamy bardzo wiele miłych życzeń. Dowiemy się też, czy i jakie postanowienia noworoczne mają mieszkańcy wioski. Punktem kulminacyjnym imprezy jest rozpalenie wielkiego ogniska. Każda osoba podchodzi i dorzuca swój kawałek drewna. Myśli przy tym o swoich postanowieniach noworocznych. My też będziemy mieli taką okazję. I to chyba wszystko, moi kochani. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i no cóż, dziękuję za ten rok. Było mi bardzo miło spędzić go razem z Wami, tworząc dla Was filmy. Z tego miejsca chciałabym też wszystkim Wam życzyć wesołych świąt, smacznej Wigilii, żeby Wasze zwierzaki coś do Was powiedziały ludzkim głosem, żeby spotkania świąteczne były miłe i pełne szacunku dla każdego i żeby te święta były tak samo magiczne i bajkowe jak wtedy, kiedy mieliśmy po pięć lat. No i życzę Wam oczywiście góry prezentów, bo przecież w tym roku wszyscy byliśmy bardzo grzeczni. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia za tydzień w ostatnim filmie w tym roku na kanale. Do zobaczenia, pa pa i cześć.